Dobry wieczór, witamy w Graffiti Telewizji Polsat i Radia RMF. Minister Spraw Wewnętrznych Zbigniew Siemiątkowski, odpowiadając wczoraj na pytanie posłów SLD w sprawie przecieków do prasy, powiedział: niektórzy byli wysocy funkcjonariusze Urzędu Ochrony Państwa, w tym oficerowie zaangażowani w działania związane ze sprawą rzekomej szpiegowskiej działalności Józefa Oleksego, utrzymywali od co najmniej 1993 roku bliskie kontakty z wybranymi dziennikarzami tygodnika Wprost. Kontakty te uległy znacznemu ożywieniu w okresie bezpośrednio poprzedzającym skierowanie do naczelnego prokuratora wojskowego wniosku o wszczęcie postępowania w tej sprawie. I dalej. W podobnym składzie personalnym i według zbliżonego scenariusza realizowano wymianę informacji w okresie poprzedzającym i w trakcie publikowania przez tygodnik Wprost artykułów dotyczących osoby premiera Waldemara Pawlaka i firmy Interarms. Mam tu na myśli, powiedział minister, takie artykuły pochodzące z okresu jak Femme Fatale premiera, gdzie jest Anna M., Biznes Partner i przetarg kontrolowany. Mistewicz wystąp. Naszym gościem jest Eryk Mistewicz, współautor tego szeregu artykułów dotyczących premiera. Czy ty się przyjaźnisz z agentami Urzędu Ochrony Państwa od 1993 roku?
Witam od 93 i zapewne właśnie od 93 i oto za chwilę okaże się, że spotykałem się w dniach takich i takich, w godzinach takich i takich z oficerami, czy też z funkcjonariuszami Urzędu Ochrony Państwa albo Wojskowych Służb Informacyjnych, a nie jest to prawdą, po prostu. Natomiast spotykałem się bardzo intensywnie w okresie, kiedy przygotowywaliśmy materiał na temat Waldemara Pawlaka i spółki Interarms przez parę miesięcy i z posłami, i z senatorami z jednego z klubów parlamentarnych i naprawdę ja nie wiem, albo Waldemar Pawlak nie ma wielu przyjaciół, albo firmy komputerowe, nie wiem.
Rozumiem, że to, co powiedział minister Siemiątkowski chwilę później, że z informacji operacyjnych Urzędu Ochrony Państwa da się wygenerować, tak się wyraził jednoznacznie, obraz tego, co, kto, kiedy i komu przekazywał. Tego się nie boisz?
Świetnie i znaczy, że jesteśmy w bardzo pięknym kraju, że znaleźliśmy się w kraju, w którym na skutek działań operacyjnych ustalono, że dziennikarze spotykali się z funkcjonariuszami, z oficerami. Czyli jeżeli opisujemy aferę, nadużycie, sprawę publicznego grosza umoczonego, tak jak było w przypadku Ministerstwa Edukacji Narodowej i kontraktu ze spółką Interarms związaną i innych firm typu Agencja Rozwoju Gospodarczego. I nagle się okazuje, że ponieważ premierem był wówczas Waldemar Pawlak, to jemu podlegały Wojskowe Służby Informacyjne, Urząd Ochrony Państwa, służby specjalne. I teraz się okazuje, że dziennikarze konsultowali się, czy też może nawet otrzymywali informacje.
Czy ty sugerujesz, że podległe premierowi i tajne służby śledziły dziennikarzy i stąd są
Ja się zastanawiam, czy teraz pan minister Siemiątkowski przypadkiem nie denuncjuje byłego premiera, że oto były premier ma coś, no bo jednak mamy rok 96. Publikacje na temat Waldemara Pawlaka był to rok 95, 94 częściowo. Wtedy ani Zbigniew Siemiątkowski nie był ministrem spraw wewnętrznych. Ja nie wiem, skąd w ogóle pan minister czerpie tego typu informacje w tej chwili.
No minister Zbigniew Siemiątkowski mówi, że z danych operacyjnych.
z danych operacyjnych?
Niemniej, no to jest to, o czym mówisz, to jest jedna prawda, ale druga jest taka, że minister Siemiątkowski mówi, że takie spotkania były, da się wskazać gdzie, kiedy i o jakie dokumenty chodziło. Były takie spotkania, przekazywano wam dokumenty, jak to wyglądało?
Nie. Nie przekazywano nam dokumentów ani z Urzędu Ochrony Państwa, ani z żadnych innych służb specjalnych. To, dzięki czemu powstały te teksty, to może to dziwnie zabrzmi, ale jednak była to żmudna praca spotykania się naprawdę w tej chwili, gdyby obliczyć być może setką osób, posłów, senatorów, działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego, osób ze świata związanego z systemami komputerowymi, którzy nagle byli zaniepokojeni tym, że jedna ze spółek jest faworyzowana.
Czyli co, minister Siemiątkowski po prostu kłamie?
Minister Siemiątkowski, nie wiem dlaczego w tej chwili wraca do tej sprawy, tak jakby chciał stworzyć wspólny front w tej chwili SLD przeciwko tygodnikowi Wprost, dodać do tego frontu Polskie Stronnictwo Ludowe i wspólnie PSL z SLD zaatakować Wprost. Właściwie też nie wiadomo dlaczego, to znaczy można się domyślać, ale w tej chwili wracanie do sprawy Interarms, podobnie jak, nie wiem, do Agencji Rozwoju Gospodarczego czy paru innych funduszy, fundacji, spraw opisywanych przez Wprost, zabawa będzie przednia.
No tak, no można uznać, że minister Siemiątkowski może mieć w tym jakieś cele polityczne, no ale z drugiej strony jest to jednak minister spraw wewnętrznych, jednak mówi to z trybuny sejmowej i wydawać by się mogło, że powinien mówić prawdę. Ty twierdzisz, że
Właśnie to mnie...
Że UOP utrzymywał kontakty z wybranymi przedstawicielami redakcji tygodnika Wprost.
kłamie.
Wy we dwóch z Arturem Witoszkiem zajmowaliście się akurat sprawą Interamsu, no to jesteście, no tu jest liczba mnoga, no o ciebie też chodzi.
No widać.
Wcześniej pan Jerzy Dziewulski, mój ulubiony poseł z SLD, dawniej w Polskiej Partii Przyjaciół Piwa i w Milicji Obywatelskiej, powiedział, że zdjęcia, które towarzyszyły materiałowi we Wprost, były wykonywane technikami operacyjnymi. Owszem, z Krzysiem Wojdą, fotoreporterem Wprost, siedzieliśmy w samochodzie i być może to była ta technika operacyjna, ale on również mówi, że tam są na tych zdjęciach osoby z Urzędu Ochrony Państwa, a ja wam przed programem pokazywałem to zdjęcie, w tym momencie zdradzam kulisy, i tam jest osoba z rodziny Anny M., w ten sposób nazwijmy to. I w tej chwili, ponieważ żyje fotoreporter, są negatywy, my jako redakcja Wprost wytaczamy proces cywilny panu Jerzemu Dziewulskiemu.
I ponieważ jest to tego typu forma procesu, ochrona immunitetu niestety na nic się nie przyda.
Eryku, minister powiedział, o ile się orientuję, w tej chwili prokuratura jest na etapie jakby indywidualizowania odpowiedzialności i indywidualizowania tych czynów, przypisywania ich konkretnym osobom, tego przekazywania informacji. Niewykluczone, że to się skończy w sądzie. Zostaniesz powołany na świadka. Będziesz mówił o tym? Pod przysięgą.
Na tyle, na ile mi pozwoli etyka dziennikarska. Tutaj między innymi mówię o zasadzie nieujawniania źródeł informacji w taki sposób, żeby to mogło zaszkodzić źródłom informacji, bo w tym momencie ja się kończę jako dziennikarz. To wyjąwszy to, oczywiście bardzo chętnie będę służył wszelkimi informacjami, tak samo jak od samego początku, kiedy to napisaliśmy teksty dotyczące spółki Interarms, chcieliśmy, żeby ktoś się zajął istotą sprawy, czyli właśnie spółką, właśnie pewnymi nadużyciami, które później Najwyższa Izba Kontroli potwierdziła i było to dla nas jakaś tam satysfakcja.
Ale jeśli będzie proces, to ktoś musi zasiąść na ławie oskarżonych. Kto zasiądzie na ławie oskarżonych?
No właśnie się zastanawiam, czy to nie jest tak przypadkiem, że nagle koledzy, towarzysze wymyślili sobie, żeby na ławie oskarżonych posadzić kilku, nie wiem, funkcjonariuszy czy też ich wrogów, a narzędziami w tej sprawie mają być dziennikarze tygodnika Wprost. Bezsensowna konstrukcja, ale być może.
Na takim foteliku dla świadków Eryk Mistewicz, dziennikarz tygodnika Wprost, wypiera się.
Dziękuję bardzo.